No witam ponownie po raz kolejny w Pixel Worldsach. Tak jest, znajdujemy się teraz właśnie w Pixel Worldsach na serwerze O G P S. No o nim już opowiadałem na przykład tutaj, no i też trochę tutaj, albo też tutaj, no trochę z tego filmu już było. No i tak, zgadza się, jak jeszcze ktoś nie wie, to mam tutaj zielony nickname, no bo wiecie, w zasadzie to ja lubię czasem sobie ponagrywać te Pixel Worldsy jednak. Nagrywałem też parę razy tego O G P S a. No i mam z tego dzięki wam niemałe wyświetlenia jak na jakieś tam Pixel Worldsy, więc co stoi na przeszkodzie, żebym został influencerem w takim O G P S-ie. No ale Julunik, czym jest influencer? Ktoś może zapytać. No to jak nie wiesz, to w sumie wytłumaczę. W Pixel Worldsach influencer jest rolą dla gracza, która daje mu na przykład właśnie ten zielony nickname. No, rolę tę dostawali głównie youtuberzy nagrywający Pixel Worldsy. No i mogli się też się spotkać z tym, że poza tym, że gracz miał zielony nickname z taką rolą, to jeszcze miał te takie kreski, y, na początku i końcu nicka. Ale nie wszędzie one były, z tego co słyszałem, nie każdy je miał i podobno to wycofali i zmienili niby rolę z influencer na content creator, co jest w sumie tym samym w zasadzie, tyle że masz po prostu zielony nickname i tyle. Ale nie jestem pewny, jak to do końca było, jak ktoś tutaj wie lepiej, może zostawić komentarz. No i wracając, no to jesteśmy teraz w O G P S-ie, prywatnym serwerze do Pixel Worlds wystartowanym po zamknięciu oficjalnych serwerów gry. I tutaj właśnie udało mi się takowy green name dostać. Dla ciekawskich, no to w O G P S wygląda to tak, że jak nagrywasz O G P S-a, masz tam zasięgi jakieś z tego, no to piszesz do admina, nie wiem, możesz mu napisać, zapytać. Ja go zapytałem, no i powiedział, że w sumie spoko. Dostałem najpierw rolę na Discordzie, potem w grze, a na koniec no to mogłem dostać nawet jednego seta, którego właśnie sobie wybrałem. Były to w sumie cztery przedmioty tylko. Oczywiście nie mogę się tym handlować, co dostałem od admina. No to też logiczne przecież, nie? No nie fair jest, jakbym dostał sobie, y, itemki, które mógłbym komuś sprzedać i mieć z tego profity, nie? Nie, nie, to tak nie działa. Ja sobie gram tutaj na tym samym poziomie, co każdy inny gracz i w sumie nawet mi się to podoba, bo ja nie lubię być jakoś faworyzowany, wiecie, że mam jakiś lepszy start czy coś, bo wtedy gra jest dla mnie zbyt prosta i czuję się, jakbym po prostu oszukiwał, a po co oszukiwać? Wtedy gra właśnie jest nudna. A z drugiej strony to wiecie, brakujące itki do seta wziąłem jedynie dlatego, że no po prostu nie da się ich fizycznie zdobyć na ten moment w O G P S. A że była okazja z influencerem, no to czemu nie? Biorę, no kurde, mamy diwy, widzowie. Stary Julunik powraca. Szczególnie, że tutaj ciekawie było nagrywać ponownie z O G Julunikowym setem z divami sto trzydziesty odcinek z serii pixelworlds kropka p l. Ten set mój to już możecie z tylu moich filmów kojarzyć, że to hit, nie? No i to dzięki wam, widzowie, dziękuję wam bardzo tutaj teraz, bo no po prostu tu jesteście.
i oglądacie. Dzięki temu właśnie mogę teraz, że tak powiem, <laughs> profesjonalnie nagrywać O G P S-a jako <laughs> influencer. No i będę to robił po prostu, będę jak Julunik dalej nagrywał tutaj Pixel Worldsy, no bo skoro oglądacie, to czemu miałbym tego nie nagrywać? I no właśnie, przechodząc też tutaj do tego tematu, dlaczego wróciłem? To jest w tytule tego filmu. A jeszcze dokładniej chodzi tutaj o dlaczego wróciłem do Pixel Worlds. No bo jak ktoś nie wie, może zapomniał już, tak samo jak trochę ja, no to był okres, w którym opuściłem Pixel Worldsy, rozdałem w zasadzie wszystko, były te końcowe filmy z tego i teraz czuję, że muszę się wam tutaj wytłumaczyć, bo zapomniałem w zasadzie to zrobić. Powinienem zrobić to już parę filmów wcześniej, więc spokojnie, ja ci, widzu, już wszystko wytłumaczę. Jak pamiętacie, mówiłem, że Pixel Worlds upadło, że to strata czasu, że czarny rynek w grze się ukształtował, nikt tego w ogóle nie banuje. Ktoś sobie może wydać kasę i ma tyle itemków, że ty to musiałeś grindować ileś tam tygodni albo miesięcy, co nie? No, cheaterzy duplikowali jeszcze przedmioty i tak dalej, i tak dalej. Pod koniec gry to się tam już w ogóle takie rzeczy odwalały, że no właśnie dlatego mówiłem na filmach, że odchodzę i to już koniec. No można było wtedy zobaczyć, jak byłem bardzo obrażony na tą y, złą część tego community Pixel Worldsowego, a najbardziej na twórców w sumie, no i moderację, która w sumie nic nie robiła i w zasadzie no zostawili nas i niech się dzieje, co się ma dziać, nie? Tak to było. Więc tak, podtrzymuję te słowa i nie zapomniałem o nich. To Pixel Worlds, które istniało przed zamknięciem serwerów, to był totalny śmietnik, widzowie. Potem to już w ogóle wybrałem, że lepiej się już śmiać niż płakać, bo stary, te duplikacje to już wyszły na taką skalę, tam światy te popularne były zawalone tymi duplikowanymi nasionami jakimiś, co nie? W tamtym czasie powstał też odcinek Ostatni Taniec. Cheaty były tak łatwo dostępne, że ja sam ich użyłem. Macie tam bez kitu film, jak normalnie duplikowałem miliardy bajcików i je wam rozdawałem, no bo nikt nic sobie z tym nie robił. No i gra się skończyła. Nawet dobrze, bo teraz pojawił się pewien restart. No bo właśnie, co teraz? No stary, jak zagrałem sobie w takiego O G P S-a, to normalnie czuję vibe takiego dwa tysiące dziewiętnastego roku, Pixel Worlds, nie? Fishing dopiero tutaj wyszedł, jest nowy, nie ma tutaj jeszcze tak dużej ilości graczy, takiego tłoku. Bardziej musisz sobie tutaj polegać na sobie niż na innych. Ekonomia się po prostu dopiero kształtuje. Mining zapomnij, hopie. P W E? Co to jest P W E, stary? Nether? Nie ma czegoś tutaj takiego. To są początki początków, ziomek.
No i jeszcze poza tym mamy admina Nekto, tutaj czuwa, naprawia błędy przy tym swoim serwerze, aktualizuje go też. No a moderacja też robi dobrą robotę w tym O G P S-ie, idzie z nimi fajnie pogadać, dogadać się, banują zgodnie z zasadami, nie ma korupcji jakiejś tutaj. No i wiecie co? Tak jest, to mi właśnie wystarczyło, żeby wrócić do Pixel Worldsów i o tym ponownie nagrywać. Powracam do takiej starej rutyny, można powiedzieć, ale wiecie, jak ja nagrywam filmy, jak będzie to będzie, nie będzie to nie będzie. Nigdy nie wiadomo, który film będzie tym ostatnim, widzowie, na moim kanale. Dlatego właśnie wróciłem. Czuję się bardzo wdzięczny za to wszystko. No i nic mi nie pozostało, jak po prostu cieszyć się tym i jak mówiłem, dalej nagrywać. Wam też życzę najlepszego, trzymajcie się, no i co? Ja byłem Julunik, widzimy się następnym razem w Pixel Worldsach.